Z Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał on lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i ludzi. Panie, zaczynamy nowy dzień od spotkania z Twoim Słowem, by Ciebie nie zgubić. Słyszymy dzisiaj, że nawet Maryi i Józefowi przydarzyło się to nieszczęście, że zgubili Jezusa, że zgubili Jezu Ciebie. Ja właśnie dlatego chcę słuchać każdego ranka słowa, by wiedzieć, że jestem na dobrej drodze, by mieć pewność, że Ciebie nie zgubić. Pozwól mi, Panie, być dzisiaj w Twojej obecności. Przypominaj mi, że jesteś obok mnie. Tyle razy już w moim życiu pobiegłem na oślep, dlatego chcę teraz wsłuchać się w Twoje słowo. Chcę, by ono było dla mnie wyznacznikiem. Ty co rano pobudzasz me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Chcę powiedzieć: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Oto jestem. Mówisz dzisiaj, że Nie wiedzieli, że powinieneś być w tym, co należy do Ojca. Mówisz to do Maryi, do Józefa. Czy nie wiedzieliście, że właśnie w tym powinienem być, co należy do mojego Ojca? Panie, chcemy tak przeżyć ten dzień, żeby być w tym, co należy do Ojca, czyli w Twojej chwale. Chcemy z chwałą w sercu pójść za chwilę do pracy, do trudnych rozmów, na spotkanie, pójść do szarych obowiązków, pójść tam, gdzie może w środku wewnętrznie nawet nie chce nam się pójść, ale będąc sercem zanurzonym w Ojcu, być w tym, co należy do Ojca, by zanieść atmosferę Królestwa wszędzie tam, gdzie poniosą nas dzisiaj stopy. Uczyń nas, Panie, narzędziami Twojego pokoju. Nie wszyscy to zrozumieją. Skąd mamy ten pokój wewnętrzny i siłę, by iść. Ale my wiemy, że to wypływa z Twojego zmartwychwstania. Maryjo, Ty wszystko chowałaś wiernie w swoim sercu. Naucz mnie dzisiaj zachować słowo Jezusa w moim sercu, żeby dzisiaj towarzyszyła mi obecność Pana, żebym pamiętał, że wystarczy chwila nieuwagi i mogę zgubić Jezusa. Ale też gdy z bólem serca Go szukam, na pewno Go znajdę. Obym Go dzisiaj znalazł w mojej Biblii, w rozważanym słowie. Obym Go spotkał dzisiaj w życzliwym uśmiechu drugiego człowieka. Obym Go spotkał w każdym napotkanym, nawet w tym, kto będzie może trudniejszy, kąśliwy, bym spotkał też w jego ranach Ciebie obecnego, który w tym człowieku wołasz: zatrzymaj się przy mnie, spójrz z miłością w moje oczy. Panie, obyśmy wiernie chowali dzisiaj Twoje słowo w sercu i nieśli je tam, gdzie nas poprowadzisz. Na taki dzień chcę Tobie pobłogosławić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.